Witam Was w kolejnej odsłonie gry Korona Piastów, Władza i Przeznaczenie. W tym odcinku omówimy bitwy. Jest to jeden z najtrudniejszych elementów gry. Jesteśmy właśnie w czwartej grupie rozkazów, tak zwanych ekspansji. Wszyscy gracze już wykonali podstawowe swoje działania. Wykonujemy teraz działanie dworzan. Ja mam gracza, przepraszam, dworzanina Żerosława, który za 2 denary pozwala mi zrealizować 4 ruchy. Realizujemy w następujący sposób. Przemieszczam jeźdźca, przemieszczam drugiego jeźdźca, przy czym ten jeździec jest dość nietypowy, jest to tak zwany jeździec sprzymierzony, uzyskuje się je przede wszystkim z kart dworzan oraz inne działania w grze. Pozostają mi jeszcze dwa ruchy, które przeznaczam na dwa ataki. Tą jednostką i tą jednostką. Suma ataków w Lennie jest to bitwa. Przed rozpoczęciem bitwy sumujemy siłę ataku 2 plus 2 to jest 4 i siłę obrony 4 wynikające z grodu plus atakujemy władcę Kujaw, który posiada prawo do tej dzielnicy i otrzymuje jeszcze jeden punkt do obrony. W sumie ma 5. Ostateczny wynik 5 do 4. Losujemy kartę bitwy. Na karcie bitwy mamy kolumnę. Mamy dwie kolumny. Kolumnę podstawowego ataku i kolumnę podstawowej obrony. Podstawowy atak nasz wynosił 4, uzyskujemy jeszcze 1, w sumie mamy 5 i ponosimy jedną stratę. Strata polega na redukcji jednostki, o ile ma taką możliwość. Jeździec ma, jest redukowany do piechura. Piechur niestety powinien zostać już zdjęty. W sumie mamy 5. Obrońca miał podstawowej obrony 5 plus 3, ma w sumie 8. Definitywnie wygrał obrońca. Ponosi on jeszcze dwie straty, nie ma żadnych jednostek, przepraszam, ma kasztelana, ale nie ma siły. Jednostki, które nie mają siły, nie ponoszą strat. W sumie nie poniósł strat fizycznie. Przegrany. Mamy nagrodę za zwycięstwo i karę za przegraną. Przegrany dodatkowo ma kolejną redukcję, traci zupełnie piechura. Może decydować, czy osłabić jeźdźca, czy tracić piechura. Zwycięzca natomiast zachowuje tą kartę i w przyszłości będzie mógł jej użyć do zagrania dodatkowego punktu ataku. Jednostki przegranego pozostają w lennie. Dodatkowo jeszcze mam jedną akcję. Gedymina. Pozwala mi za 2 denary zrealizować dwa ruchy. Zagrywam go z małżonką. To powoduje, że realizuję specjalną, dodatkową jeszcze akcję. Mogę uzyskać jeszcze dwa ruchy. I przeznaczam je na przemieszczenie tej jednostki, tej jednostki, dwa przemieszczenia i znowu dwa ataki.
Sumujemy. Atak 2, obrona 1. Bierzemy kartę bitwy. Odczytujemy kolumnę 2. Nie ma dodatkowego bonusa. Obrona nie ma dodatkowego bonusa. Ewidentnie wygrywamy. Jaka jest kara dla przegranego? Ma jedną redukcję, czyli ta jednostka jest stracona. Jaka jest nagroda dla zwycięzcy? Zwycięzca kosztem tej karty uzyska 1 do obrony. Zachowuje zwycięzca tą kartę. Automatycznie, jeżeli nie ma jednostek innego państwa w Lenie, przejmujemy tą dzielnicę. Dziękuję.